Witamy wszystkich na kolejnej wędrówce. Dzisiaj, jak widzicie, firmowa koszulka Dziki Korsyki. Ruszamy zrobić małą pętlę Col de Mela i szczyt Punta di Vacca Morta, na którym już byliście ze mną, ale w lutym. Wtedy było bardzo zachmurzone, nie było widoków. Dzisiaj zrobimy troszeczkę inną trasą ten szczyt. Eee, przejdziemy się lasem sosnowym. Hej, przygodo! Paprocie, paprocie, mnóstwo paproci. A w paprociach co siedzi, co lubi siedzieć? Kleszcze. Trzeba będzie się dokładnie obejrzeć po powrocie do domu. Wytrzepać ubranie przed wejściem do samochodu. Bo nie chcemy dostać borel-, boreliozy, tak? Od parkingu kierujemy się cały czas tutaj poma-, pomarańczowym szlakiem. Znaki są namalowane na drzewach i gdzieniegdzie na kamieniach. Jest trzydzieści sześć stopni, tak pokazywało w samochodzie. Jest straszny upał, chociaż jesteśmy na wysokości tysiąc dwieście metrów nad poziomem morza. A zmierzają ku Korsyce jeszcze straszli-, straszliwsze upa-, upały, bo ma być ponad czterdzieści. Przy tej wilgotności powietrza to chyba będę naprawdę musiał jechać albo wy-, bardzo, bardzo wysoko w góry, albo oszczędzę sobie wysiłku. Tam, taram. Dobrze, że w cieniu. Taka górska wycieczka leśna. Super świeże powietrze. Czuć te drzewa iglaste w powietrzu. Człowiek czuje, że żyje. Że jest scalony z naturą. No i wychodzimy na małe skrzyżowanie. Punta di Vacca Morta. W lutym, kiedy szliśmy, przyszliśmy stamtąd. A dzisiaj przyszliśmy stąd. I teraz kawałkiem będziemy się kierować na szczyt. Tym samym co wtedy.
Tam jakiś mały pikniczek. Ludzie sobie robią. Słoneczko się przebija. Niebo niby jest bezchmurne, ale troszkę takie jakby mleczko. Ale mam nadzieję, że będzie widać ładnie Porto-Vecchio i morze. Trochę nam się zaczyna górska wspinaczka, ale to na pewno nie to, co na Monte Cinto. <laughs> Już wchodzimy w cień, w lasek. To mi się podoba. Dzisiaj idziemy na aplikacji Altrial. Link do trasy oczywiście zostawię w opisie. Ciężka przeprawa. Takie schody też cały czas. Śliskie korzenie, kamienie. Ale jest to krótki odcinek. Nie wiem, nawet chyba kilometra nie ma ta górka, nie? Ale już się tutaj wyłaniamy spoza drzew. Chyba się wbija. Tam będziemy wracać tamtą ścieżką. Taka pętla. A teraz wychodzimy tutaj. Już na pierwszy mały punkt widokowy, który nam pokaże, czy będzie widać Porto-Vecchio i morze. Tak? To już tutaj jezioro Rospedal w oddali. Widać pięknie. Tam widać morze. No troszkę takie mleczko. Ale widać motorówki jak pływają. Postaram się zbliżyć na kamerze jak najbardziej będę mógł. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taki kawałek płaskiego terenu. Fajne miejsce na mały piknik. Kiedyś tutaj z Kasią byliśmy też właśnie. Jacyś państwo tam są. Tam na tamtych kamieniach też sobie robiliśmy piknik. Fajnie, fajnie. Niedaleka wycieczka. W zasadzie blisko naszej miejscowości. Mamy jeszcze kawałek na sam szczyt. No i co, jesteśmy? Przy krzyżu jakaś wycieczka. Już tam byliśmy w lutym. Ja już tutaj byłem na tym szlaku parę razy. Lubię to miejsce.
Tak ma. Widoki są lepsze niż w lutym. Ale strasznie zaczął wiać wiatr. Będziemy się zbierać na dół. Będziemy wracać inną trasą. Więc na tym się jeszcze wycieczka nie kończy. I znowu lasek. I jego piękne sosny. Laricio, odmiana Laricio. Tu już nie ma malunków. Trzeba szukać takich oznaczeń poukładanych kamieni. Tutaj jest drugi. Ścieżka jest troszeczkę taka wąska, mniej uczęszczana. No ale jednak. Tutaj taki fajny skrawek polanki. I teraz którędy idziemy, bo tu jest rozejście ścieżek. Muszę spojrzeć na mapkę. No i my tu w prawo, tak. Pętla zaliczona. Miły środowy spacerek. Link do trasy znajdziecie w opisie. Trasa była bardzo przyjemna, pięć kilometrów, półtorej godziny. Do następnego razu. Pozdrawiam wszystkich.